8 maja. Chodzących wolno w środku ognia. Czytamy o tym w Księdze Daniela, 3 rozdział, 25 wiersz. Ogień nie mógł im zaszkodzić. Swobodnie poruszali się wśród płomieni. Tędy wiodła droga prowadząca ich do celu. Objawienie otrzymane przez Chrystusa pociesza nas, wskazując, że nie powinniśmy szukać uwolnienia od cierpień, lecz przez cierpienia wejść na drogę rzeczywistej swobody. Boże mój, w chwili gęstniejącego wokół mroku, daj mi zrozumieć, że to jest tunel, przez który przechodzę. Wystarczy mi wiedzieć, że wszystko zakończy się pomyślnie. Mówią mi, że stanę na wierzchołku Góry Oliwnej, na wysokości chwały zmartwychwstania. Pragnę jednak czegoś więcej, o Boże, pragnę, aby Golgota posłużyła mi jako droga ku temu. Chcę się przekonać, że mroczne cienie ścielące się na ziemskiej drodze tego świata nie są niczym innym jak cienistą aleją, aleją prowadzącą do ojcowskiego domu. Powiedz mi, że trzeba wspinać się po stromym urwisku tylko dlatego, że twój dom jest na szczycie skały. Smutek nie może wyrządzić mi zła, jeśli będę chodzić wśród ognistego pieca. Ach, jaka ta droga jest stroma, skalista, wołałem, ach, jakże jest stroma, bez trawki, bez kwiatka, a przy tym ciernista, widoczność zaś na niej znikoma. Lecz mnie za rękę ujął ktoś, gdym na nią miał wstępować. I odtąd nie narzekam już, z nim słodko podróżować. Mój krzyż jest za wielki, z boleścią wołałem, a nieść go nad moje jest siły. Krzyż ciężki, szeroki i szorstki dostałem, do wczesnej mnie wpędzi mogiły. Lecz wtem się ku mnie skłonił ktoś, mej cicho dotknął ręki i rzekł: ja wiem, że dźwigasz dość, współczuję, świadom męki. Więc czemu bez przerwy tak ciężko wzdychamy pod krzyżem tu przez nas noszonym? Już wkrótce cel naszej wędrówki poznamy, jak błogo jest być uwolnionym. A poprzez całej drogi czas, aż świt zabłyśnie z rana, wspaniale kroczyć z Zbawcą wraz, być w towarzystwie Pana.
Z Panem pragnę w wierze chodzić, lecz uczucia zwodzą mnie. Bo raz wierząc, a raz wątpiąc, celu nie osiąga się. Pokój błogi już ja mam, Pan go z łaski dał mi sam. Pokój słodki w sercu mym, odkąd Jemu ufać śmiem. On pociągnął mię ku sobie, na swą pierś przygarnął mię. W niem znalazłem całe niebo, o, jak z tego cieszę się. Pokój błogi już ja mam, Pan go z łaski dał mi sam. Pokój słodki w sercu mym, odkąd Jemu ufać śmiem. Więc chcę tylko Jemu ufać, zawsze się na Niego zdać. Jezus niesie i przez ciernie, nic mi się nie może stać. Pokój błogi już ja mam, Pan go z łaski dał mi sam. Pokój słodki w sercu mym, odkąd Jemu ufać śmiem.